Listopadzie Bractwo Świętego Piusa X rozpoczęło krucjatę różańcową w intencji mszy świętych i powołań. Wiemy, że ta liczba wiernych wzrasta, ale potrzebni są kapłani, potrzebne również są nowe miejsca, w których można by odprawiać mszę świętą. Ale tutaj jeszcze jest większy cel tej krucjaty, mianowicie w wielu miejscach na świecie msza święta nie mogła być sprawowana lub dalej nie może być. Jak można do tej krucjaty dołączyć i jaki jeszcze jest jej cel?
Także bardzo zachęcam do wzięcia udziału w tej krucjacie. To jest naprawdę taka kontrofensywa. Krucjata jest w pierwszej linii właśnie o uwolnienie mszy świętej. A gdy uwolnimy mszę świętą jakby na całym świecie, to będzie to oznaczało, że wiele innych rzeczy zostanie uwolnionych. To znaczy to obudzi oczywiście cały przemysł, to obudzi gospodarki, bo gdy będzie można swobodnie uczestniczyć we mszy świętej, to jasne, że za tym pójdą inne rzeczy, które ruszą. Oczywiście uwolnienie mszy świętej to ma również ogromne znaczenie w kontekście właśnie przekazywania łaski, udostępnienia ludzi sakramentów świętych. To tego wszystkiego po prostu pilnie potrzebujemy. I ta krucjata różańcowa jest tu wielką kontrofensywą. Różaniec wielokrotnie się sprawdził jako taka broń właśnie w walkach, wydawałoby się zupełnie beznadziejnych. Gdy święty papież Pius V zwołał właśnie taką krucjatę różańcową, żeby bronić chrześcijańskiego świata przed osmańską flotą, to również mało do tej pory wydawała się ta flota niepokonana i jednak właśnie wtedy się udało. Teraz również nie widać jakby w jaki sposób mogłoby nam się udać poradzić sobie z tym wszystkim, co się na świecie dzieje i to jest jak najbardziej dobra kontrofensywa. Bardzo zachęcam do udziału. Można na stronie piusx.org.pl pobrać taką listę, taki formularz, gdzie można wpisywać ilość odmówionych dziesiątek Różańca Świętego właśnie w intencji krucjaty, prosząc o uwolnienie mszy świętej, o powołania kapłańskie i również tutaj w Polsce szczególnie pragniemy dołączyć tą intencję o powodzenie naszych planów rozwoju. Tutaj w Polsce mamy wiele planów związanych z budową nowych kościołów w Polsce. Bardzo byśmy chcieli już z tym ruszyć i to wszystko jest w tej chwili zahamowane również właśnie przez restrykcje.